Jak to niby nie potrafię odpuścić? Wcale nie dlatego nie wyjechałem! Wybrałbym się na wakacje, gdybym nie musiał tego ochraniać! No dobra, to prawda. Bary, ty to potrafisz człowieka przekonać. Postanowione! Wyglądacie na bardzo miłych, więc możecie sprawdzić moją cenną kolekcję w wielkiej bibliotece centralnej. Moja żona tam pracuje i was wpuści. Zadziorny Rudzielec, rozpoznacie ją? Biblioteka? Dziwne, bo nie wygląda pan na miłośnika książek! Kocham je! Bez nich bym tutaj zbzikował. Masz, Bary, przytrzymaj pas! O, wow, wspaniałe miejsce, zgadzasz się, dziadku? Obiecałem sobie, że moja noga nie postanie w bibliotece podczas wakacji, więc pozwólcie, że zostanę tutaj. Rób jak wolisz. I postaraj się w nic nie wplątać. Wow, jaka ona duża. U o, oto zadziorny rudzielec. Ha, nasz mechanik to naprawdę dziwny człowiek. No cóż, przynajmniej możemy poczytać. Co? A gdzie są książki? Prawie nic tu nie ma. Marna ta cenna kolekcja. Co, dziadku? Eee, dziadku! Ach, przestań, Max, weź się w garść, człowieku. Przecież masz olbrzymi wkład w drużynę. Hmm. To dziwne. Chyba ktoś majstrował przy tej kłódce, ale na szczęście narzędzia noszę zawsze przy sobie. Umiem naprawić dosłownie wszystko. O, wielkie nieba! Co jest ze mną dzisiaj nie tak? To musi być ta cenna rzecz, o której wcześniej mówił mechanik. To wielka księga od wiecznych. Starożytnej nacji dzierżącej potężną magię! Heks! A ty skąd się tu wziąłeś? Dziwne, że zwykły śmiertelnik poradził sobie z magicznym zamkiem chroniącym księgę przez tyle lat! Po prostu mam dziś kiepski dzień, jasne? Najrozsądniej byłoby oddać mi teraz księgę! Nigdy! I to za żadne skarby! A w sumie, może dziś ja użyję na tobie magii! A nie powinieneś poczekać na wnuka, żeby przyszedł i cię uratował? Nie! Sam sobie z tobą poradzę! Jak na razie tylko marnujesz mój czas! Naiwny starzec. Chwila, moment. O, co się dzieje? Czegoś ci brakuje? Ty! Nigdzie się nie ukryjesz, ale możemy się trochę pobawić. Dziadku, gdzie jesteś? Jestem za duża na chowanego. Nie ma czasu na tłumaczenie. To robota heksa. Heks tu jest? Dziadku, lecimy po Bena. Co? Miej trochę wiary w dziadka. Wystarczy, że wykorzystam magię przeciw... A! A! Tym razem trzeba było posłuchać Bena. Wiesz co? Nigdy nie chciałem tego przyznać. Ale jestem trochę zarozumiały. Może dlatego, że boję się okazywać uczucia. Ukrywam się za wieloma tożsamościami. A jedyne, co ma jakąś wartość, to ten zegarek. Co o tym myślisz, Stanley? Tak, masz rację. Po co uczucia, gdy ma się dziesięć łopcych? Jak ty mnie rozumiesz, brachu? Dzięks. No dobra, mam tutaj kaczkę, no i łódź. Jak u ciebie? Eee, królowie! Ty tam mnie zawsze pokonujesz, Luis. O, Luis, żartowniś z ciebie. Dobra, Max, do roboty, dasz radę Heksowi! Ma, Marotak, gest. W jakim to języku? Tu jesteś! Mam już dość twoich żałosnych gierek. Nie jesteś godzien, by posiadać choćby jedną stronę! A ja mam całkiem dość tego, że źle się ze sobą czuję. Zaraz pokażę, na co mnie stać. getz! Dobra, nie poszło jak myślałem. Głupcze! Nie masz wiedzy niezbędnej, by ujarzmić tak olbrzymią moc! Plus... To powinno być R! Uwularne! Ja, o, nie masz was królicze łapki! Lecz możesz czuć dumę! Będziesz pierwszym świadkiem prawdziwej mocy tej magicznej księgi! Dziadku! A niech to! I powiedziałem Wiecznemu Rycerzowi, że nie jestem pionkiem! Włączyłem zegarek i bum! było już po nim! Śpij nam smacznie, Wieczny Rycerzu! <laughs> Żarcik! O? O? Wszyscy to przetrwali, Luis? LUIS! <noise> Nareszcie! Władam olbrzymią mocą od wiecznych! E, to mi trochę nie wyszło. Mm, mm, Trzymaj się tam, nadchodzę! Co tu się stało? Hex dorwał ostatnią stronę! Pożegnajcie się ładnie, bo koniec jest bliski! Ej! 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 Musisz zapłacić za to, co zrobiłeś Luisowi! Kim, Kim jest Louis? To był mój kumpel! A, co? Niesamowite, nieprawdaż? To właśnie potęga odwiecznych. Posmakuj więcej! <trybuj> Teraz jestem silniejszy.